No dzień dobry, dzień dobry, Pasieka SeBee. trzynastego kwietnia. Mamy aktualnie dziewiętnaście stopni. Jest jakaś godzina czternasta, piętnasta. Zobaczcie, co się dzieje. Pszczoły oczywiście znoszą pyłek, nektar z różnych kwiatów. Obszedłem tutaj swoją posesję i nagrałem w zasadzie kilka filmików pokazujących, z czego one tutaj aktualnie zbierają. Oczywiście również z rzepaku, którego tutaj dookoła rośnie bardzo dużo. Tutaj pięknie zobaczcie, oczywiście na mniszku, którego tutaj u mnie naprawdę nie brakuje. Ale i dobrze. Także te mniszki tutaj oczywiście pszczoły oblatują. Ale to nie wszystko. Tutaj mamy piękną rajską jabłoń. Niestety strasznie buja. Wieje tutaj. Oczywiście tym pyłkiem również nie pogardzą. Zobaczcie. Pięknie wygląda ta jabłonka. Wcześniej tutaj było pełno pszczół, natomiast niestety zerwał się wiatr. No i teraz mają po prostu trudniej. Tutaj zobaczcie na jabłoni, jakie ma obładowane obnóża. Już tego pyłku nazbierała. Teraz prawdopodobnie tam sięga po nektar. No ale zobaczcie na nią. Większość pszczół oczywiście w tym momencie lata na rzepak, ale, ale nektarem z jabłoni nie pogardzą. Zobaczcie, ruch na wylotkach jest bardzo duży. Tam jedna rekordzistka, dzisiaj byłem tutaj bardzo wcześnie, w okolicach godziny siódmej. Była, było wtedy jakieś już dziewięć dziesięć stopni i słuchajcie, tutaj ta Włoszka moja była już cała, pszczoły cały wylotek tutaj e, obsiadły. Zobaczcie, gorąco im w środku. Troszkę wachlują skrzydełkami, mam nadzieję, że z matką wszystko jest w porządku. Jak widzicie, w niektórych ulach mam już założone dwie nadstawki. Dzisiaj będę chciał w zasadzie nagrać taki niezbyt długi film. Tylko i wyłącznie chciałbym zajrzeć do tych, do tych nadstawek, zobaczyć w poszczególnych rodzinach, jak wygląda sytuacja z miodem. W środku tygodnia wieczorem sprawdzałem tak naprawdę, tak po prostu uniosłem półnadstawkę. Czułem ciężar, więc postanowiłem w kilku rodzinach dołożyć tą dodatkową półnadstawkę. Zobaczcie tutaj w moim tym leżaku, który zawitał na moją pasiekę w zeszłym tygodniu. Również sytuacja się rozwija. Może też sobie tutaj zajrzymy. Wygląda na to, że pszczołom się tutaj spodobało. Tutaj mamy alpejkę, która tutaj, którą tutaj przeniosłem.
Jeśli chodzi o zmiany na pasiece, słuchajcie, no kontynuuję z wymiany postumentów z metalowych na te betonowe. Troszkę podwyższyłem. Troszkę podwyższyłem i przyznam szczerze, że jest o wiele, wiele wygodniej. Dzisiaj jest wietrznie, mam nadzieję, że mnie słychać. Tutaj pszczoły, widzicie, noszą pyłek bardzo ładnie. Tutaj mam, tutaj mam dwie rodziny, które są w starych ulach, które myślę, że będę przenosił do styropianowych uli, ale dopiero, dopiero słuchajcie, po, po tym jak ustaną te, te chłody, które przed nami w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że tylko ten jeden tydzień będzie taki chłodny i będzie można dalej kontynuować. Myślę, że nektar, który zebrały pszczoły do tych półnadstawek, no nie ma co się oszukiwać, w pewnej części zostanie przez nie po prostu skonsumowany. No nic, słuchajcie, przygotowuję wszystko i zajrzymy sobie do tych, do tych półnadstawek. Zobaczymy, jak tam sytuacja. Tutaj ta Włoszka. No bardzo ciekawy jestem tutaj, co, wy, co tutaj się dzieje w środku. Może tak naprawdę zajrzymy tutaj do tego ula i zobaczymy, co się w nim dzieje, jeśli chodzi o gniazdo. No dobra, przygotowuję wszystko i zapraszam do oglądania. Tutaj, słuchajcie, mam starą matkę. Zobaczcie, pszczoły pięknie obsiadają ramki w zasadzie wszystkie. Ja chciał tutaj wam otworzyć, zobaczyć. Nie wiem, czy to się uda, tak z ręki. Ale zobaczcie, pięknie to wygląda. No jest nektar od góry do dołu. W zasadzie po obu stronach. Wszędzie pszczoły obsiadają wszystkie uliczki i noszą. Zobaczmy kolejne ramki. Tutaj też ciężka ramka, zobaczcie, pięknie to wygląda. Mamy piękny nektar. Ja tutaj odłożę tą ramkę, żeby było łatwiej sięgać po kolejne. O, tutaj mamy, tutaj mamy też nektar, chociaż ta ramka jest lżejsza. Jak dalej wygląda sytuacja? Tutaj mamy pełną ramkę. Widzicie? Zapełniona nektarem. Tutaj jest stara matka. Stara matka, Krainka. Tutaj również cały zapełniona. Wygląda na to, że wszystkie ramki są zapełnione. Tutaj również. Oj, tutaj już. Nie, tutaj słuchajcie, zobaczcie. A nie, jest również. Mamy też nakrop. Ja też widzę z góry po tym, że widać te ramki, mimo tego, że one są po miodobraniu, one są już przez woszczarki troszkę poprawione. No i zobaczcie. Pięknie. Dobra, zobaczmy, jak tam w pozostałych rodzinach wygląda to, że tu jest praktycznie cało. Oj, tu jest ciężko.
O, też mamy nakrop, widzicie? Błyszczy się. Oczywiście nie zasklepują go jeszcze za wcześnie. Natomiast słuchajcie, nie oszukujmy się, ten nakrop będzie mocno skonsumowany przez ten najbliższy tydzień ze względu na temperatury. No dobra, zobaczmy, jak tam sytuacja w pozostałych rodzinkach. Słuchajcie, tu jesteśmy przy rodzinie, która jest bardzo mocno aktywna na wylotku. Opowiadałem Wam o niej wcześniej, że wcześnie rano tak naprawdę pszczoły już obsiadały cały ten rozszerzony wylotek. Ta rodzina, jak widzicie, ma dwie półnadstawki. Zajrzymy sobie do nich. Zajrzymy sobie do nich, zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Tutaj mamy o dziwo matkę z cichej wymiany, alpejkę. Także zobaczymy, jak ona sobie poradziła tutaj z tymi dwiema półnadstawkami. Zdejmiemy tylko daszek. Jeśli dobrze pamiętam, tutaj e, półnadstawka z węzą była dawana pod półnadstawkę z suszem. I jak widzicie, tutaj pszczoły obsiadają praktycznie każdą, e, praktycznie każdą uliczkę. Zobaczcie. To jest Alpejka, więc również spodziewam się tego, że no, będą pełne ramki, nie oszukujmy się. Zobaczmy od środka. Ostrożnie. Słuchajcie, ja już widzę, że to jest pełne, dlatego że to jest ciężkie. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest właśnie Alpejka. Tak ładnie przynosi. I tak naprawdę, zobaczcie, wszystko tutaj jest już zapełnione. Także dobrze, że tą, dobrze, że tą dodatkową półnadstawkę dałem. Tutaj proszę. Troszkę zdeformowana jest ta ramka, ale sobie z nią radzą. Słuchajcie, mógłbym tak naprawdę wyciągać każdą z tych ramek, z których się no, leje. I każda będzie pełna. Zobaczcie, każda tak naprawdę ramka tutaj jest pełna. Nie wiem, może zobaczmy sobie jeszcze, nie wiem, z tej strony. Ale no też widać po pszczole, która tak naprawdę jest w każdej uliczce. No, ramki są A, ciężkie, B, pełne. Widzicie? No pięknie to wygląda. Dobra, słuchajcie, tutaj to było dla mnie oczywiste, że będzie pełno. Natomiast ciekawy jestem, jak wygląda sytuacja w tej... O, jest pełno i jest ciężko w tej półnadstawce z węzą. I zobaczcie, tutaj jest pełna półnadstawka świeżej węzy. Przypominam, tu jest matka Alpejka.
Również widzicie, te pszczoły tutaj obsiadają każdą z tych, z tych e, uliczek. Tutaj zobaczcie, już jest odbudowana i tak naprawdę już widać nagrób. Kurde, tej pszczoły tu jest naprawdę bardzo dużo. Ciekawy jestem, jak wygląda sytuacja w gnieździe. Ramki oczywiście nie są tak ciężkie jak, jak wyżej, ale zobaczcie. W zasadzie, słuchajcie, ta półnadstawka jest tutaj od, żeby was nie odkłamać, od trzech albo od czterech dni. Eee, to była czysta węza, także wszystko jest odbudowane. Przejdę dalej, zobaczę sobie tutaj. Tak, z tej strony również wszystko odbudowują. No widać, że tej pszczoły po prostu jest bardzo, e, bardzo dużo. No dobra, wygląda na to, że zajrzymy sobie do gniazda i zobaczymy, czy przypadkiem tam nie ma jakiejś niepokojącej sytuacji. No ale Alpejka, e, no Alpejka daje radę, może tak to powiem, tak, tak, tak to ujmę. Słuchajcie, ja postawię tutaj tą półnadstawkę. Ojejku. Założę folię, sprawdzę obiektyw, wszystko jest ok i sobie zajrzymy do, zajrzymy sobie do gniazda. Zobaczymy, czy to w ogóle uda się unieść, bo trochę to waży. No dobra. Pszczoły, jak widzicie, trochę jest. Fajna, łagodna pszczoła. Ja bym chciał tutaj tą nadbudowę mimo wszystko wyczyścić. Dużo jej nie ma, ale zawsze. Jak widzicie, ja tutaj się nie zastanawiałem, po prostu dałem w środek gniazda. Dałem w środek, uciekajcie. Dałem w środek gniazda węzę. Sobie może od tej węzy zaczniemy. No i nie ma co, ale węza już jest odbudowana. Pszczoły wiszą pod ramką. No i ta węza jest pełna nakropu. Także noszą i, i noszą. Ja tutaj sobie to delikatnie odłożę. Przejrzyjmy sobie dalej. Ja widzę, że te pszczoły tak naprawdę są, są na górze, więc podejrzewam, że na tych ramkach tutaj może być po prostu bardzo dużo nakropu. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy czerw. Kurde. Jest też czerw trutowy. No silna rodzinka. I również alpejkę takiej siły wybrałem do, do tego mojego ula leżaka. Tutaj pełna, piękna rama czerwiu. Z tej strony również.
Tutaj pewnie będzie zapas. Tak, jest ciężka ramka. O, zobaczcie, pełna rama jest pokarmu, od dołu jest pierzga. Z tej strony ja się boję, tak ona jest bardzo ciężka ramka, więc boję się, że ona się może wyłamać, ale uwierzcie mi na słowo, że z drugiej strony również jest pełno pokarmu i, e, i pierzgi. Zobaczmy sobie dalej. Oj, wszystko posklejane. Tutaj gdzieś będziemy mieli... Oj, przepraszam dziewczyny, przepraszam. Zobaczcie, ile tej pszczoły jest. Tutaj mamy matkę, widzicie. Oznaczona na żółto, natomiast to jest zeszłoroczna matka Alpejka. Zobaczcie, ile tej pszczoły. Tak naprawdę zastanawiam się, czy gdzieś tutaj, tak jak u innych kolegów, nie znajdę przypadkiem mateczników, czy one tutaj mają miejsce, bo zobaczcie, tak naprawdę każda szczelina jest tutaj wypełniona, czy to czerwiem, czy to czerwiem trutowym. Ciekawe jak ramka pracy. No zobaczcie, pszczoły wiszą, pełne ramy, pełne ramy czerwiu. Tutaj tak samo. Czerw i świeży nakrop, no, który zaraz będą przynosić na górę. No dlatego, że sobie właśnie robią miejsce. Jeśli tak naprawdę ta pogoda by się utrzymywała, to pewnie dałbym im trzecią półnadstawkę. Tu mamy ramkę pracy. O, widzicie, ramka pracy jest ciężka, ale jest zaczerwiona, widzę jajka. Także niech spokojnie odbudowują ją do samego dołu, żeby tak naprawdę się nie wyłamywała. Jednak w pozostałych rodzinach ja korzystam z ramek pracy, które przedzieliłem albo jedną beleczką dodatkową, albo nawet dwiema. No i to jest zdecydowanie lepszy, lepszy, lepszy układ. No tutaj również fajna ramka. Tutaj mamy pierzgę, tutaj mamy pierzgę i czerw. Także e, zastanawiam się tak naprawdę, czy tutaj nie powinienem dać dodatkowego co najmniej jednego półkorpusu e, na samo gniazdo, dlatego że półnadstawka z węzą jest zapełniona, nadstawka jest zapełniona, więc słuchajcie, myślę, że, że tak właśnie zrobimy.
Dobra, tak właśnie zrobimy. E, słuchajcie, ja tutaj dodam w takim razie, rozszerzę gniazdo po prostu im o dodatkową półnadstawkę. Matka ją zaczerwi. Tutaj dam, e, tutaj dam węzę, dlatego że nie mam już suszu. Praktycznie już pojedyncze ramki. Także dam im węzę. E, I tyle mniejszą. Dobra, uzupełniam tutaj tą ramkę. Ostrożnie. Słuchajcie, ja idę po półnadstawkę, natomiast spotkamy się już przy, przy kolejnej rodzinie. Tutaj mamy, słuchajcie, z, z pszczołą włoską. Przed chwilą tutaj otworzyłem ul. Widziałem już tak naprawdę na samym początku, że pszczoły tak naprawdę są już pod folią. Widzicie, tu jest węza, którą odbudowują i już w niej jest również nakrop świeży. Tutaj, tutaj tak samo widać lśniący nakrop. Chyba mam tutaj coś krzywo. Teraz. Tam, gdzie był susz, niestety już mi brakło suszu zeszłorocznego. Tam zobaczcie, już nawet, o widzicie, pierwsze komórki by są zasklepiane. To ciekawe, tutaj proszę, pełna ramka. Zobaczmy sobie, czy faktycznie tam, gdzie będzie nakrop, będzie już, jest, będzie już pełno. Tak, tutaj kolejna, tam gdzie susz będzie pełno. Tutaj kolejna, kolejna rameczka suszu, gdzie jest pełno. A tutaj również. Zobaczcie, ona nawet ciężka jest. Pięknie to wygląda. Jednak jeśli chodzi o węzę, to no, potrzebowały czas na, na odbudowanie. No tutaj pięknie sobie radzą z odbudowaniem. Bardzo ładny kolor, świeża ramka. A tutaj mamy znowu susz i zobaczcie, pełno nakropu. Także jak widzicie, pszczoły włoskie bardzo fajnie sobie, jeszcze z tej strony zobaczmy, e, bardzo fajnie radzą sobie na wczesnych pożytkach. O, pełna, pełna i również już powolutku zasklepy, zasklepywana. No i ostatnia, o, ostatnia, ale zobaczcie. Widzicie, uzupełniona i nawet poszczególne komórki są em, zasklepywane. No dobra, słuchajcie, także pszczołę włoską polecam. Fajnie się sprawdza. Zobaczymy, jak po tych chłodach e, będzie to wszystko wyglądało.
Słuchajcie, tutaj jesteśmy przy rodzince, tu jest dziewiątka, to jest stara matka, bodajże z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przed chwilą otworzyłem ul i zobaczcie, tutaj również cała półnadstawka w zasadzie od lewej do prawej e, zapełniona nakropem. Także czy to młoda, czy to stara matka, przynajmniej u nas tutaj w Mazowieckim, zobaczcie, no ten nakrop zbierają. Tak jak widzieliście, to prawdopodobnie jest no, wielokwiat z przewagą rzepaku, nie ma co się oszukiwać. Rzepak kwitnie, strasznie wieje, mam nadzieję, że cokolwiek słychać, a przynajmniej widać, dlatego że tutaj bardziej można zobaczyć. Eee, gdyby kolejny tydzień wyglądał tak samo jak ten, albo przynajmniej te ostatnie dni, to w związku z tym, że tak naprawdę tutaj cała półnadstawka jest zapełniona, no należałoby dodać dodatkową półnadstawkę. Natomiast w związku z tym, że mają przyjść chłody, to ja zostawię tutaj yy, tą rodzinkę w takim samym stanie. Tutaj była yy, świeża ramka z węzą poddana, już jest, zobaczcie, widzicie, ładnie yy, uzupełniona. No, tak naprawdę nie ma sensu pokazywać wszystkich tutaj. O, tutaj też ładna ramka. Bo one są wszystkie tak naprawdę uzupełnione już, już nakropem. Fajnie zbierają. O, tutaj troszkę przyklejone od spodu. Zobaczcie. To na tyle. No dobra. Przeglądy wszystkich rodzin zakończone. W niektórych trzeba było dołożyć półnadstawki. No, mimo wszystko, mimo tego, jaka będzie pogoda w najbliższych dniach, to na przykład ta tutaj Alpejka dostała dodatkową półnadstawkę gniazdową. No po prostu rozwinęła się niemiłosiernie. To, co cieszy, to z pewnością brak mateczników. Widziałem u innych kolegów, że u niektórych osób mateczniki już się pojawiały. Ja nie zauważyłem żadnego matecznika u siebie, także o tyle dobrze. No, może po prostu coś przeoczyłem, ale nie sądzę. Słuchajcie, stan wszystkich rodzin wygląda na, no, powiedzmy, zadowalający. Oczywiście jedne rodziny przynoszą więcej, inne mniej, natomiast ja jestem jak najbardziej zadowolony na ten etap sezonu. Myślę, że w przyszłym tygodniu, oczywiście jeśli pogoda pozwoli, chociaż akurat na to się nie zanosi, zajrzelibyśmy sobie tutaj do tego odkładu zeszłorocznego, przeniesionego nowego ula z matką Krainką Peszec. Już jakiś czas do niej nie zaglądaliśmy. Napisaliście, jak tam sytuacja z, z tą rodziną, jak się rozwija. No ja oczywiście zaglądałem, dzisiaj wszystko wygląda w porządku, natomiast już nie było czasu, żeby nagrać jakikolwiek film. Także słuchajcie, trzymajcie się, do zobaczenia. Zobaczymy, jak tam sytuacja będzie po tych nadchodzących chłodach. Tymczasem Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.